Siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery, Geek P S trzy, lecimy z kolejnym odcineczkiem z Hockey Ultimate Team. Gramy naszą ekipą, mamy, jak pamiętacie, cztery punkty, potrzeba nam trzech punktów do awansu. Tak więc e, potrzeba nam dwóch wygranych najlepiej, wtedy będziemy mieli cztery punkty zdobyte. Jeśli wygramy po dogry-, przegramy po dogrywce, e, przegramy po dogrywce, to wtedy będziemy mieli punkcik i wygrana trzy punkty i gitara, jest awans do dywizji kolejnej. No najlepiej wiadomo, trzy mecze wygrane, wtedy będziemy mieli mistrzostwo, jeśli dobrze pamiętam. Nie jestem teraz pewien, nie pamiętam jak tam się sytuacja, jak tam sytuacja wyglądała, ale teraz lecimy do pierwszego spotkania. Ogień, dym.
Good job on that face-off.
To, o Jezu!
Save!
Jeszcze raz!
Scramble.
Nie! Jest! Bramka na trzy sekundy, setne do końca, chciałem powiedzieć.
Time left.
Nie na trzy sekundy, tylko na trzy setne do końca. Zdecydowałem się na dwa strzały. Light them up, Cookie. Matt Cook, Rychlowicz, Dmur, dwudziesta minuta. Zdecydowałem się na strzał z ostrego kąta i wpadło i jest jeden zero.
Your stick behind the ice and you find one of those rebounds, you got a pretty good chance of putting it in. You're not gonna be happy with this, Enzo.
Hu, hu, hu.
He left the rebound out in the scoring zone.
Pięknie. Odbiła się od obrońcy w ogóle.
The shooter gets to it again and beats him low glove side.
Oj, oj, oj. Odbiła, bramkarz obronił, odbiła się od obrońcy i koniec. Wpadła i mamy koniec pierwszej tercji. Wygrywamy jeden zero.
He's got it, and he can move on in.
I jest dwa do zera! Jest bramka! Chwila ciszy była z mojej strony. Mezaros, jest dwa do zera. Jest dobrze, osiem trzydzieści pięć. Prowadzimy i o to chodzi. Jest dobrze, tu zagrałem do tyłu.
Saros is right in front of the net, got it on his backhand and beat the goaltender.
Uderzenie, odbiła się jeszcze i dobił ją, dobił. I mamy dwa zero.
Enzo, he looks like he's in pretty good position. And he's generating something.
Końcówka spotkania i wygrywamy dwa do zera.
Good interception.
Jest dobrze. Pierwsze dwa punkty z czterech nam potrzebne, z trzech, z trzech nam potrzebnych mamy.
Glove on it.
Jest dobrze, właśnie o to chodzi.
Not enough. Pretty close save.
Eee, mamy, to, to najważniejsze, dwa punkty, jeszcze tylko dwa nam potrzebne będą.
The game is over.
I, i trzeba będzie happy hours oczywiście.
And so the end of a very close game. The stats can be deceptive.
Ekstra, ekstra końcy.
The shots on goal were really lopsided, but the score was tight.
Wszystko, wszystkie monety razy półtora, tak więc gitara.
You're gonna have games like this where you get a lot of pucks to the net and they don't go in, but you win the game.
I najważniejsze, kryska rośnie. Mamy sześć punktów, jak widzicie, dziewięć nam będzie potrzebne. Czyli grając jeszcze te dwa mecze i wygrywając oba, yy, osiem, no, jeden możemy przegrać po dogrywce. Jeden możemy przegrać po dogrywce. A wtedy będziemy mieli siedem punktów, czyli je-, jeśli przegra-, jeśli będzie to ten następny mecz. A jeśli będzie to nasz ostatni mecz, czyli trzeci w tym, e, epizodzie, to wtedy będziemy mieli dziewięć. Tak więc wygrana, jedna w regulaminowym, jedna porażka. Mamy szan-, mamy szansę na awans mimo porażki, jeśli będzie tylko w regulaminowym czasie. A teraz zapraszam do kolejnego meczu.
Voracek. Pitch back into the offensive zone. Takes it behind his own cage.
Koniec kary niestety.
The Blackhawks have killed it off.
O Jezu, jakie zagranie, no przecież kurna, przyjmij ten krążek, wieśmaku.
Final down. Decision made. Defenders first.
Icing.
Co jest, kutwa? Przeciwnik pięć sekund w ataku.
Seven minutes left in the first.
Oj, przeciwnik pięć sekund w ataku i straciliśmy połączenie i teraz jestem ciekaw, co będzie grane normalnie.
Nothing up on the score sheet yet.
Straciliśmy połączenie z przeciwnikiem przy wyniku zero zero. <laughs> No przeciwnik nie istniał tak naprawdę, no nie wiem, no jestem ciekaw. Mam nadzieję, że dostanę, no nie chciałbym, ale jednak wygraną byłaby miła. Byłaby miła wygrana, bo byłyby dwa punkty i byłaby pewna, pewny awans. I właśnie o to nam chodzi tak naprawdę, bo mielibyśmy, wydaje mi się, że bylibyśmy bardzo blisko wymaganej liczby monet na paczki. E, no e. No nie mówcie, że to jest ja, moja przegrana, no bo chyba normalnie piętnaście siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia mamy. Dobra, play. Mamy osiem punktów, czyli zaliczyło nam to jako wygraną. Szybki mecz, można by powiedzieć. Bardzo szybki mecz, no. Cisnęliśmy, cisnęliśmy, wycisnęliśmy go. Wyszedł z gry, zrezygnował po prostu. Może, może musiał gdzieś iść. Musimy w pięciu meczach, tak naprawdę, jak zobaczycie, no zostało nam pięć meczy i jeden punkt nam potrzebny jest. Jeden, tak więc nie powinno być to problemem. Mamy kolejnego przeciwnika. Miejmy nadzieję, uda się wygrać. P K G Putkeng. Tak więc zapraszam do oglądania. Mamy trzecie spotkanie, poprzednie bardzo szybkie.
It's a wonderful night for hockey.
Liczymy na szybkie wznowienie i wygranie.
Kostak's a good face-off man, ready for Washington's.
I wjazd.
Nugent Hopkins is the man for the Capitals.
I nie ma bramki.
The momentum of this Trip penalty should be coming.
Kolejna kara dla przeciwnika.
The Capitals get a two-minute penalty for tripping.
I co się teraz stało? Gra się zwiesiła. Dobra, jest. Chyba jest. No i ko- I znowu tracimy połączenie z przeciwnikiem. I co tym razem? I co ty... No nie... Nie wierzę. Drugi ra-, drugie spotkanie i znowu tracimy połączenie z przeciwnikiem. Nie wiem, chyba trzeba reset routera zrobić, jeśli to wyjdzie drugi raz, że moja wina. Nie wiem, chyba, albo kolega stwierdził, że bardzo szybko trzeba wyjść. Trafiłem na dwóch farciarzy. <laughs> Czy farciarzy dla mnie oczywiście, wiadomo. O co chodzi? Teraz zobaczymy. Jak z monetami, jak ze wszystkim. Wchodzimy do Ultimate Teama. Ultimate Team. Pokazuje nam, że mamy osiemnaście tysięcy, czyli dosta- <laughs> dostaliśmy, zobaczcie, dwa razy, dwa razy z rzędu przeciwnik <clears throat> opuścił grę. Więc mamy, jesteśmy w dywizji, dywizji ósmej, Current Division osiem, za utrzymanie pięćset pięćdziesiąt monet, za promocję siedemset pięćdziesiąt, za tytuł tysiąc monet. Tak więc mamy osiemnaście siedemset pięćdziesiąt, powinno nam wystarczyć Na jakąś paczuszkę. Jak e, mówiłem w jednym z pierwszych odcinków, będę kupował paczki. No, na to zdecydowanie nie. Jak osiągnę ten limit tylu monet, będę kupował tą paczkę. siedemnaście i pół tysiąca mamy. Kupujemy. Na koniec każdego odcinka Open Now. Widzicie, fajnie to jest zrobione, tak naprawdę. Bo zobaczcie sobie. Nie wiem, jak jest z czasem, na ile mamy tą paczkę. Ale jeśli zobaczycie, to mamy tak, że mamy otworzymy teraz, otworzymy później. Yy, można sobie na przykład pozbierać, zrobić dziesięć paczek, może trochę więcej i zrobić pack openinga. Ale my będziemy otwierać od razu. Nie będzie takiej zabawy. Zobaczmy, co tam nam dali. E A Sports. Mamy... Nie jestem pewien, ale to jest chyba... Zaraz zobaczymy. Tak właśnie. Tak wyglądają informy. <laughs> Widzicie? Normalnie luksusowo. Dobra, tu nic więcej nie ma. Blue Stars. Wszystko nam się przyda. Ale already owned. Iwański. No to auction item. trzysta pięćdziesiąt przynajmniej wystawimy. Brennan, Skin. Resztę damy sobie do składu, do e, kolekcji, a tych co nie po niektórych na pewno wystawimy. Tak więc e, dzięki za oglądanie, to byłem ja, Stavros osiemdziesiąt cztery, Geek P S trzy. Na raska, no dwa mecze takie jakie były, jakie były, no co zrobić, nic nie zrobisz. Na razie.